Aby usunąć ikony z paska zadań systemu Windows jedenaście, wykonaj następujące czynności. Aby usunąć ikony systemowe, takie jak wyszukaj, widok zadań, rozmowa oraz widgety, naciśnij na ikonę Start i otwórz ustawienia. Wybierz kategorię Personalizacja. Naciśnij na pozycję Pasek zadań. W sekcji Elementy paska zadań naciśnij na przełącznik odpowiedniej ikony, aby pokazać lub ukryć ją na pasku zadań. Aby usunąć pozostałe ikony paska zadań, naciśnij na ikonę prawym przyciskiem myszy lub przytrzymaj ją, jeśli korzystasz z ekranu dotykowego, i naciśnij na opcję Odepnij od paska zadań. Aby ponownie przypiąć te ikony do paska zadań, naciśnij na ikonę Start i wybierz opcję Wszystkie aplikacje. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na odpowiednią ikonę lub przytrzymaj ją, naciśnij na pozycję Więcej i wybierz opcję Przypnij do paska zadań. Gotowe. Teraz już wiesz, jak pokazać lub ukryć ikony na pasku zadań systemu Windows jedenaście. To już wszystko. Do zobaczenia wkrótce.